Jak to się stało, że oglądasz ten film? Ktoś polecił go tobie, by pomóc ci zaistnieć w największym trendzie ekonomicznym dwudziestego pierwszego wieku. Abyś uświadomił sobie swoją szansę, musimy cofnąć się nieco w czasie, do wydarzeń, które poprzedziły ten trend. Pojęcie marketingu zdefiniowano po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i opisano je jako prowadzenie działalności gospodarczej odnoszącej się do przepływu towarów i usług od producenta do konsumenta. Upraszczając, jest to po prostu handel. Na przełomie wieków technologia, moda, polityka przechodziły ewolucję. Podobnie było z marketingiem. Pierwszym etapem handlu był tak zwany handel wymienny. Drugim było pojawienie się pieniądza na kilka stuleci przed naszą erą. Z biegiem czasu okazało się, że hurtownie i sklepy, czyli ogniwa łączące producenta produktów z odbiorcą końcowym, zarabiają najwięcej pieniędzy. Na początku naszego stulecia pojawiły się pierwsze firmy marketingu bezpośredniego, gdzie handlowiec oferował swoje towary konsumentom i od tego zależało jego wynagrodzenie. Na rynku pojawili się wybitni handlowcy z ponadprzeciętnymi umiejętnościami, którzy potrafili dojść do imponujących fortun. Kolejnym etapem było uczenie kolejnych handlowców przez wybitnych handlowców. Wybitni handlowcy otrzymywali procent od zarobków swoich wychowanków. Tu dochodzimy do momentu powstania pierwszych firm nowo tworzącego się modelu ekonomii. Zaprojektowano pierwsze programy prowizyjne i systemy księgowe, które oprócz wynagrodzenia za sprzedaż indywidualną gwarantowały również premie za łączne obroty związanych ze sobą grup sprzedawców. Tak to od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku mamy początek najnowszego trendu dwudziestego pierwszego wieku. Kolejny zwrot nastąpił na początku dwudziestego pierwszego wieku. Wraz z rozwojem nowych technologii, między innymi internetu, telefonii komórkowej, portali społecznościowych, a co za tym idzie narzędzi do komunikowania się i przesyłania informacji. W ekonomii pojawiło się nowe pojęcie – marketing społecznościowy, nazywany również prokonsumenckim. Klasyczny model dystrybucji wygląda w ten sposób, że producent, aby dotrzeć do konsumenta, musi zbudować swój system dystrybucji. Sklepy, hurtownie, logistyka, reklama. Elementy te generują coraz większe koszty sięgające nawet siedemdziesięciu pięciu procent końcowej ceny produktu, którą pokrywamy my, czyli konsumenci. Musisz sobie uświadomić, że wydawane pieniądze nigdy do ciebie nie trafiają z powrotem. Bogacisz producentów, pośredników, ale nie siebie. Uczestnicząc jako konsument w rynku, kupując produkty lub usługi, polecasz je innym. Ileż to razy w życiu swoim znajomym, rodzinie poleciliśmy jakiś produkt, z którego byliśmy zadowoleni, a oni dokonali transakcji z przekonaniem, że kupują coś, co zostało sprawdzone i jest wiarygodne. Tworzyliśmy w ten sposób społeczność używającą tego samego produktu.
Pomyśl, ile razy ty dokonałeś wyboru z czyjegoś polecenia, filmu, samochodu, restauracji, fryzjera. Przypomnij sobie, jak zacząłeś korzystać na przykład z Facebooka czy Allegro. Polecamy produkty i usługi każdego dnia, przyczyniając się do większej sprzedaży. I tu pojawia się pytanie, co otrzymujemy w zamian? Otóż nie otrzymujemy w zamian nic. Głównym tego powodem nie jest nawet to, że dana firma nie chciałaby nam zapłacić, ale to, że jesteśmy dla nich całkowicie anonimowi. Dzięki nowym technologiom informatycznym w dzisiejszych czasach nie ma problemu z nadaniem konsumentom numerów identyfikacyjnych, których używać będą przy każdym zakupie. Już dziś używamy kart rabatowych w sklepach i na stacjach benzynowych. W tym momencie firma może dostarczyć produkt do ciebie i każdego z twoich znajomych, pomijając kosztowną drogę klasycznej dystrybucji i uwolniony w ten sposób kapitał z wytworzonego obrotu handlowego może przeznaczyć na wypłaty, motywując ciebie i twoich znajomych do zwiększania rynku o kolejnych konsumentów. Najprostsza i najpotężniejsza metoda marketingowa oparta na polecaniu produktów i usług przez zadowolonych konsumentów kolejnym konsumentom jest dziś podstawą obrotu gospodarczego każdej firmy, a dla ludzi współpracujących z producentem jest możliwością prowadzenia niezależnej działalności zarobkowej, bez dużych nakładów inwestycyjnych i bez żadnego ryzyka. Najprostszym przykładem może być światowa branża sprzedaży kawy i herbaty. Są to produkty spożywane przez większość ludzi na świecie. Branża ta rozwija się niezwykle dynamicznie. Mimo kryzysu gospodarczego w Europie rośnie około dwadzieścia procent rocznie. Ponad pięćdziesiąt procent Europejczyków twierdzi, że nie wyobraża sobie życia bez filiżanki kawy. A w Polsce ponad osiemdziesiąt procent ludzi deklaruje, że pije kawę regularnie. W każdej rodzinie znajdziemy konsumentów herbaty i kawy. Ty też do tej pory, kupując te towary, pozbywałeś się pieniędzy bezpowrotnie. Jako konsument kupowałeś kawę lub herbatę w sklepie, piłeś ją w kawiarniach lub na przykład na stacjach benzynowych, nie mając żadnej możliwości uczestniczenia w podziale zysków. Teraz możesz to zmienić. Zacznij kupować u siebie i dla siebie. Stań się partnerem kompanii kawowej, inicjatorem kawowego rynku bez konieczności inwestowania dużego kapitału. Zostań udziałowcem marki z możliwością uzyskania wynagrodzenia sięgającego dużo ponad pięćdziesiąt procent obrotu Twojej organizacji. Zacznij nowe życie z nowymi, atrakcyjnymi perspektywami finansowymi i z najbardziej konsumpcyjnym produktem świata.